Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w innym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, wspaniałe owoce misji apostolskiej świętych Pawła i Barnaby wśród pogan wywołały poważny kryzys w pierwotnym Kościele. Niektórzy wierzący pochodzenia żydowskiego, zakorzenieni w tradycji Izraela, uważali, że zachowanie prawa mojżeszowego stanowi konieczny etap przygotowania do przyjęcia orędzia o Panu Jezusie, Mesjaszu i Zbawicielu. Przecież On sam wszedł w religijną tradycję ludu wybranego i poddał się jego prawom. Jezus był praktykującym Żydem. W związku z tym dla niektórych wydawało się niepojęte, że można być uczniem Jezusa, nie wchodząc w tę tradycję, którą On odziedziczył po ojcach i której był wierny przez całe swoje życie.
Zarazem jednak entuzjazm wiary chrześcijan pochodzących z pogaństwa nie różnił się niczym od radości Kościoła Jerozolimskiego. Co więcej, jedni i drudzy w równym stopniu doświadczali ożywiającej mocy Ducha Świętego. Powagę kryzysu uznali sami apostołowie, którzy postanowili zająć się nim osobiście. Jak rozwiązali problem? Zebrali się i wymienili swoje poglądy, dyskutowali, ale jak bracia, a nie jak wrogowie. Nie wchodzili w układy z obcymi, aby postawić na swoim, nie odwoływali się do władz państwowych, aby wygrać, nie stosowali przemocy i siły, aby zwyciężyć. Poszukiwali rozwiązania na drodze dialogu i modlitwy. A jak idzie się tą drogą, to zawsze zaczyna działać Duch Święty. Jeśli wybiera się drogę przeciwną, drogę konfrontacji i walki, trudno się spodziewać jakichkolwiek duchowych owoców. Duch Święty wnosi nowość, zmienia sytuację, aby iść dalej, tworzy nowe przestrzenie, daje mądrość, którą obiecał sam Jezus. Duch Święty czasami zamiesza, ale ostatecznie tworzy harmonijną jedność. Nie jest ona owocem tylko dobrej woli, ludzkich kalkulacji czy nawet rozsądnych dociekań, ale owocem Ducha Świętego. Dzisiejszy fragment z Dziejów Apostolskich zwraca również uwagę na to, że Duch Święty wieje gdzie chce. Nie jesteśmy dystrybutorami łaski. Nie możemy reglamentować darów Bożych według swojego uznania. Powinniśmy ucieszyć się tym, że Duch Święty działa również poza naszą kontrolą i nie możemy Go ograniczać ani nim zawładnąć.
Dlatego nie zachowujmy się jak monopoliści, którzy wszystko wiedzą i rozumieją najlepiej. Ucieszmy się wielkimi dziełami Boga, również tymi, które dokonują się poza nami. To jest właśnie lekcja, której udziela dzisiaj fragment z Dziejów Apostolskich. Jesteśmy wszczepieni w Chrystusa jak latorośle w winny krzew. Pozostajemy z Nim ściśle zjednoczeni. Od momentu naszego chrztu stanowimy z Nim jedno. Nie żyjemy gdzieś obok po swojemu, swoją własną mocą. Żyjemy w Jezusie. Latorośle też nie mogą istnieć poza krzewem, samoczynnie. Przy życiu utrzymuje nas Jego Słowo, które nas oczyszcza, nie pozwala utknąć w błędach i w grzechach. To Słowo ukazuje nam cel życia i umacnia nas w drodze, a Komunia Święta jest dla nas sposobem na ciągłe trwanie w Chrystusie, bycie blisko Niego, bycie zjednoczonym z Nim. To samo czytanie mieliśmy w sobotę, gdy odnawialiśmy przyrzeczenia naszego chrztu i przygotowywaliśmy się do spowiedzi. Było dokładnie to samo czytanie z Ewangelii. Można powiedzieć, podkreślona jest właśnie ta nasza przynależność i związek z Chrystusem. Komunia Święta jest sposobem na trwanie w jedności z Nim. On jest naszym pokarmem na drodze do wieczności i dlatego istniejemy, dlatego możemy kochać, przebaczać, przezwyciężać nasze nawyki, ograniczenia i słabości. I słyszymy dzisiaj bardzo ważne słowa z ust Pana Jezusa: beze mnie nic nie możecie uczynić. Te słowa mówią o niezbędnej dla nas zależności od Boga. Coś na podobieństwo gliny w ręku garncarza albo na podobieństwo chorego w narkozie.
któremu lekarze próbują ratować zdrowie i życie. Odcięcie od winnego krzewu, od tego życiodajnego pnia oznaczałoby dla nas nieistnienie, życie w pustce, w zamkniętym czasie. Trwanie w Chrystusie oznacza dla nas, że Jego i nasze pragnienia nie płyną obok siebie dwoma oddzielnymi nurtami, ale łączą się w jedno. Istnieje pełna współzależność. Trwanie sprawia, że nasze dążenia, nasze dążenia i dążenia Jezusa harmonizują się ze sobą. Dlatego Pan Jezus mówi, i to są bardzo ważne słowa dzisiaj, jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to poproście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Wiemy z własnego doświadczenia, że nie zawsze nasze modlitwy się spełniają. Szczególnie te formułowane w formie życzeń. Pan Bóg nie jest idolem ani magikiem, który spełnia wszystkie nasze oczekiwania. Ewangelia podkreśla, że nasze prośby są oczyszczane i prowadzą do coraz większego pragnienia, aby chcieć tego, czego On chce. On widzi więcej i dostrzega również to, co zakryte jest przed naszymi oczami. A obfitszy owoc, o którym mówi Jezus, to przede wszystkim wzrastające zaufanie, że On wie najlepiej, co nam posłuży, a co nie. To jest właśnie droga stawania się coraz bardziej świadomym uczniem Jezusa.